Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj po długiej przerwie zagramy sobie meczyk 1 na 1. Dzisiaj goszczę ze sobą u siebie Grzesia. Cześć, Grzesiu.
Cześć, Patryk.
Witam cię serdecznie. To co, zaczynamy, nie? Ten meczyk.
Tak jest. Ale powitanie.
My teraz nie jesteśmy jakimiś fanatykami CS-a, ale oczywiście postrzelać sobie zawsze można. A, dziękuję, dziękuję za ładną głowę.
Tak jest. <laughs> Proszę, Dżingis ode mnie. <laughs>
Jeżeli chcecie, możecie zostawić łapkę w górę, nie zmuszam was, to jest wasz wybór, jeżeli oczywiście film wam się spodoba.
Jo.
Poczekaj, gdzie tu Grzesiu wychyli? No nie no! To jest jakaś kpina.
Co? Drugi Dżingis?
Nie, nie graj Grzesiu uspem, bo to jest chamskie.
<laughs> Czemu?
Nie, bo będzie przykro, jak mnie do zera ojebesz.
Ja nie umiem ósmym grać.
Widzę właśnie. Dobra, siedzi. Siedzi w końcu.
Siedzi na górze cioteks.
Zobaczymy, jak to siądzie. Ostatni mecz 1 na 1 grałem z Maxem i o dziwo wygrałem. Ale wtedy jeszcze długo w CS-a grałem. Znaczy, dużo czasu poświęcałem temu.
Nie no. Kurwa, siedzi na górze. Wyłaź stamtąd.
Nie, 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 nie. Mi tam ta miejscówka odpowiada. <laughs> Nie, ja się mówię ci, strzelaj z kałacha, bo z uspa jest chujowo. Dobra, widziałem cię.
Nie, siedzisz na górze, to już tak nie chcę grać.
Dobra, nie płacz, już będę normalnie grał. <laughs> Teraz pewnie ty tam na górze będziesz siedział. No nie, no gdzie cię wyjebało tam? O, ty Grzegorz, nieładnie tak. Chciałeś mnie wziąć podstępem. Halo Grzegorz, proszę się odezwać.
Co?
Nie denerwuj się. <laughs> Zdenerwowany Grzesiu zaraz zacznie ogrywać mnie do zera. Dobra. No nie, no. Mam Grzesiu tyle HP, co...
Ile dzisiaj subów?
Nie, nie, nie. 2 HP miałem niestety. Miałem powiedzieć, że tyle co w Bisku, ale jednak mam troszeczkę więcej.
A co chciałeś powiedzieć? <laughs> Dobra, jadę cię teraz. Dałem ci już trochę fory.
Dobra. Tak, tak, tak.
A, o skrzynkę się zablokowałem.
<laughs> A teraz glockiem spróbuję się zglockować. Bo tutaj nie ma kevlaru, więc z Glocka jako tako damage wchodzi. Nie no. Ten Glock to jednak jest ścierwo.
No.
Od dzisiaj jak będę grał turniejowe, to w Tero będę kupował zawsze tego, teka. Nie będę Glocka mainował.
Nie da się trafić, nie? Jak się na górze stoi.
Nie da się, nie da się. Celownik tak idzie do góry.
No właśnie mówiłem.
Mogliśmy... A, oni <laughs> ławkę wziąć, no nie.
O, cicho, cicho.
Widziałem. Ale cię teraz wyjaśnię za to, nie? No, jaki chuj na ropę. O, bawi cię to?
Na ropę.
Mnie to nie bawi ani trochę.
Na ropę.
Dobra, walę to.
Co tam?
Nie, to jest kurwa bez sensu. Daj mi też ławkę podnieść.
Okej.
Dobra, to nie strzelaj we mnie.
Dobra, dobra, ale idź na górę. Na górę podnieś.
Tak.
Dobra, już masz?
Mam. Nie wiem, skąd strzelałeś.
Ej, dostałeś przecież.
Nie, nie dostałem.
A, no teraz tak.
No teraz niestety.
Dobra, wygrywam na razie z Gicio.
Nie podoba mi się ta awka.
Musiałem trochę odrobić, wiesz?
Grzegorz oszukuje.
Teraz ci jadę do zera, będzie 16-6.
Nie będzie. Zakład o dyszko, że nie będzie?
Ja już się boję o te dyszki zakładać. Już wolę o lajki. Dobra, gloc. Jedziemy. Żartowałem.
No jeszcze się zablokowałem.
Aha.
Boże, dwa szoty siadły ze spraya, a później celownik powędrował, kurwa, w kosmos.
Kosmos. A!
Jak mnie trafiłeś raz.
Stronę słońca. Nie, ja poczekam, aż stamtąd pójdziesz.
No ty też jesteś w tym miejscu. Grzegorz, wychyl. No, jak wycie... Ej, nie no Grzesiu, to jest perfidne, co zrobiłeś teraz.
Nie no, sam pierwszy wszedłeś na górę.
Dobra, dobra. Przejebane masz teraz.
Tak? Ajajajajaj.
Teraz...
Nie, to lucky headshot.
Do 11. A Grzesiu, pochwal się, co tym razem pijesz?
O, było słychać. Tymbark czerwony z wodą z kranu.
A, czyli standardowo.
Znowu na górze. Dobra, ja sobie poczekam, stamtąd pójdziesz.
Nie, nie jestem już na górze.
Aha. Ciekawe.
A jak tam na kucaka czekał na mnie tylko. Nie wiem.
Fajny prefire, żal, cheater.
No, report.
No nie, no wypierdalaj z tym kałachem, ja pierdolę, no.
<laughs> Kałach przecież to jest piękna broń.
Głupia ciota z kałachem.
Nie obrażaj. Nie no weź. Nie, dobra, nie będę flamił, nie będę bluźnił bliźniego swego.
Flejmuj, flejmuj. Jak siebie samego.
<laughs> Nie no, siebie nie.
Nie, nie, jak tu nie ma eski, ja nie mam czym grać.
Lola, wtedy na tej mapce, co wcześniej się tak rozgrywaliśmy, to była. Ło, ale Dżingis siadł.
Boże. Nie da się grać w tą grę w ogóle. Nie da się grać, to jakiś odrzut w kosmos, tu w ogóle nie ma eski, tu nie ma.
O, nie no, celuję zawki w jedno miejsce, wychodzi w drugiej, no.
A WP miałeś! O, to sobie też podniosę, poczekaj, na twoim respie sobie podniosę.
No
O, wow, zdążyłem.
Wziąłeś?
A!
Aj.
Strzeliłem! Strzeliłem przecież!
<laughs> Nie, nie trafiłeś niestety. Przez skrzynkę jeszcze dostałeś. Pięknie. Widziałem cię.
Ej, wychyla i strzela heada, jak mnie ta gra wkurwia właśnie przez to, no. Ech.
To co, czekaj, Grzesiu, to podnosimy awki na awki rundę, gramy?
Nie, normalnie.
Dobra, dobra. Zagadałeś mnie, albo ja ciebie.
A co mam? A.
Awkę wziąłeś? Wyjazd z tym. Gdzie ty jesteś? No, jak wyczekał na mnie!
<laughs> Całą rundę stałem.
Nie, kpina. Ja właśnie też na początku byłem wcelowany, ale znudziło mi się. No report Grzegorz, kurwa, no nie wierzę.
Dziękuję. <laughs> Nie no, GG było, tak? Dałem ci trochę fory, dałem ci...
Grzegorz się sprzedał i grał na AWP i jest mi przykro. Możecie mu powiedzieć, możecie mu napisać w komentarzu, że jest mi przykro, bo jest mi bardzo przykro.
Nie było zakazu, tak?
I to by było na tyle.
Wejdźmy na mój film, ostatni
Na razie, cześć. Cześć Grzesiu i kanał Grzesia jest w opisie.
Pa, pa.